Jednoślad kropka p l.
Cześć, tutaj Leszek. Dziękuję niebiosom, że motocyklowe trendy stale się zmieniają, że nie każdy motocykl musi wyglądać jak parodia sportowej maszyny, napinać muskuły i pogłębiać stereotypy. Coraz częściej wraca się do klasyki, czego przykładem może być ten oto Barton Cafe Racer sto dwadzieścia pięć. Cafe Racer to mega ciekawa rasa motocykla. Minimalizm, szprychy, prosty zadupek, nieskomplikowane zegary i lekko pochylona pozycja. Jest styl i elegancja, która pozytywnie zaskakuje w moim odczuciu ludzi na ulicy e, oraz nie prowokuje do pytań typu, czy na tej maszynie też zaleca się posiadanie linki przytwierdzonej do szyi. Facepalm. E, tak naprawdę brzydzę się tymi głupimi pytaniami, które zadają mi ludzie spoza motocyklowego światka, kiedy testuję cokolwiek, co przypomina swoim wyglądem sportową maszynę. Kurczę, to straszne, ale i tak jest już dużo lepiej w Polsce z postrzeganiem motocyklistów niż na przykład dziesięć czy piętnaście lat temu. Dużo zmieniła też ustawa o motocyklach sto dwadzieścia pięć na prawo jazdy B. Maszyn jest dużo więcej, a co roku wybór jest coraz większy. Barton Cafe Racer sto dwadzieścia pięć jest jedną z nowości na sezon dwa osiemnaście, dwa dziewiętnaście. Przy tym też spełnia nowe normy, stąd znajdziecie tutaj dziesięciokonny piec zasilany wtryskiem paliwa. Sam układ nie sprawia problemów, zwłaszcza na zimno. Elektronika też poprawia reakcję na gaz i wypłaszcza trochę moment obrotowy. Jest on dostępny niżej. A wtrysk zazwyczaj poprawia też kulturę samej jednostki, choć ten motocykl nie gustuje w wysokich prędkościach obrotowych, co sygnalizuje zwiększonymi wibracjami, które czuć w nogach. Jednak nie są na tyle duże, żeby odbierać przyjemność z jazdy. Kończąc temat związany z sercem Bartona, trzeba powiedzieć o kosztach eksploatacji. Motocykl spala mniej niż trzy litry na setkę, tak wynika z mojej jazdy po Warszawie, mając na wadze siedemdziesiąt dziewięć kilogramów i nie przejmując się absolutnie jakąkolwiek ekologią i oszczędnością, to można powiedzieć standard w tej klasie. Wszystkie tego typu jednostki konsumują około dwa i pół litra w mieście, w zależności od wagi ridera i też samego motocykla. Druga najważniejsza kwestia to prowadzenie, ale z perspektywy kogoś początkującego. Sprzęgło pracuje lekko, skrzynia daje dość precyzyjne wyczucie przełożeń, nie ma też problemu ze znalezieniem luzu. Kanapa też nie jest osadzona zbyt wysoko, co zwiększa pewność. Lusterka nie sięgają daleko poza obrys Cafe Racera, co ułatwi przeciskanie się w korkach. Niestety to nieco kosztem widoczności. Ich lokalizacja w tym miejscu zawęża pole widzenia do tyłu. No niestety, coś za coś. W każdym razie pod względem gabarytów jest to typowy średniak o niewielkiej masie, bo tylko sto dwadzieścia kilogramów, co ucieszy osoby stawiające swoje pierwsze kroki w motocyklizmie. Pewność poprawiają też duże koła siedemnaście cali, które razem z miękkim zawieszeniem nawet nieźle pochłaniają dziury i studzienki, ale bez efektu pływania po asfalcie. Z dodatków, na które zwracam uwagę, to fajne, minimalistyczne zegary i ogólnie ciekawa, oryginalna sylwetka, zarówno od frontu, jak i z profilu, czy też od tyłka.
Do tego jest to sprzęt, który mimo wtrysku i C B S-u kosztuje mniej niż sześć tysięcy pięćset złotych. Znam też z niejednego motocykla ten silnik, który został właśnie włożony w tę konstrukcję i co prawda nie generuje on może oszałamiającej mocy i momentu, ale za to jest w stanie przetrwać niejedno. Trzeba też wiedzieć, że nie jest to pocisk, bo Barton powyżej setki zaczyna łapać już zadyszkę, jednak na początek moim zdaniem to wystarczy. Kup, pojeździ dwa trzy sezony, zrób prawko kategorii A i przesiądź się na coś większego. Tego tobie życzę. <laughs> Dzięki, cześć.
Jednoślad kropka p l.